No to start. Już nam to schodzi. No fajnie. Już sobie to umyjemy.
Przepraszam.
Już sobie to umyjemy, ten nosek. Zobaczmy sobie profil. No fajny. Naprawdę ładnie to wygląda. Proszę sobie zobaczyć.
Prosty pewnie. To już oczy mogę otworzyć?
No, proszę. Można. Proszę sobie zobaczyć.
O, no. No, jest różnica, no. Tak.
Jeszcze umyję.
Widzę, no. Ale fajny, no. Taki prosty.
Fajny, fajny. No. Jeszcze go umyjemy, bo jeszcze jest troszeczkę... On jest jeszcze opuchnięty. Jak zejdzie to opuchlizna, to będzie taki... Cześć.
Na ssaka, dobrze? Na końcówkę do ssaka.
To ale jest ładny, no. Prosty.
Tak? Podoba się?
No, no, super, super, mi się podoba, no. Taki prosty, no. Kurczę, aż za prosty.
<laughs> Za prosto.
<laughs> Nie, ale prosty jest, no. Bardzo mi się podoba, super. O to chodziło, no.
Bardzo się cieszę.
Super.
Jak panu się podoba, to jest dla mnie najważniejsze.
Nie, jest fajny, podoba mi się, no. Taki prosty, to...
Zaraz.
No, tylko... Kurczę. Nie, lekko się twarz zmieniła, tak. No. Zmieniła się twarz trochę, no. W sensie tak wygląd. To właśnie przez ten nos tak, ale tak to fajnie. Nos prosty bardzo. Tak. No.